Diament. Szlachetny i rzadki minerał, zdobiący drogie wyroby jubilerskie. Bardzo cenny i pożądany. Czym tak naprawdę jest? To węgiel, którym jest też grafit w ołówkach, z których codziennie korzystamy. Zastanawiasz się, jak to jest możliwe, że budulcem dwóch tak różnych materiałów jest ten sam pierwiastek? Węgiel posiada 6 elektronów, z czego 4 są walencyjne, czyli zdolne do uczestniczenia w powstawaniu wiązań chemicznych. W zależności od typu tworzonego wiązania i wzajemnego położenia atomów w strukturze, możliwe jest występowanie różnych form węgla. Zjawisko to nazywa się alotropią. Alotropia polega na tym, że ten sam pierwiastek chemiczny występuje w różnych formach, które mogą znacząco różnić się właściwościami, jak na przykład grafit i diament. Zarówno jeden materiał, jak i drugi składa się wyłącznie z atomów węgla, a przecież grafit ma metaliczny kolor i jest miękki, wówczas gdy diament jest przeźroczysty i uchodzi za jeden z najtwardszych materiałów. Jak to się dzieje? Przyczyną jest sposób połączenia atomów, ich hybrydyzacja oraz struktura materiału. Grafit składa się z atomów węgla połączonych w sześcioczłonowe aromatyczne układy cykliczne, które tworzą warstwy, między którymi istnieją słabe oddziaływania van der Waalsa. To one powodują, że grafit jest kruchy i możemy nim rysować. Atomy węgla w diamencie tworzą gęsto upakowaną sieć krystaliczną w układzie regularnym. Dzięki takiemu połączeniu atomów diament jest bardzo twardy. Oprócz diamentu i grafitu węgiel posiada również inne odmiany alotropowe, które w większości zostały odkryte niedawno. Już w połowie XX wieku obserwowano tworzenie się cylindrycznych włókien węglowych podobnych do nanorurek węglowych. Prawdziwa rewolucja rozpoczęła się w 1985 roku, kiedy został odkryty fuleren, w którym atomy węgla układają się w sposób podobny do piłki. W kolejnych latach udowodniono również istnienie nanorurek węglowych i grafenu. Grafen jest pojedynczą warstwą grafitu, a nanorurka węglowa jest zwiniętym w cylinder grafenem. Dzięki swojej unikalnej strukturze i nanometrycznym rozmiarom materiały te posiadają unikalne właściwości i są przedmiotem badań nad ich zastosowaniem w przemyśle i medycynie. Materiały te są rozmiaru nanometrycznego i aby je zbadać, musimy mieć odpowiedni sprzęt. W tym celu stosuje się mikroskopy elektronowe, np. transmisyjny czy skaningowy. Aby poznać działanie jednego z nich, udajmy się do Instytutu Chemii Fizycznej Polskiej Akademii Nauk.
Skaningowy mikroskop elektronowy, w skrócie SEM, służy do badania morfologii powierzchni próbki, a także jej budowy wewnętrznej. Podstawą tej techniki jest oddziaływanie elektronów z powierzchnią próbki. Proces ten zachodzi w warunkach wysokiej próżni. Dzięki wytwarzanej przez działo elektronowe wiązce elektronów, która jest ogniskowana i przyspieszana za pomocą specjalnych soczewek i cewek, wiązka elektronów bombarduje próbkę, skanując jej powierzchnię. Padająca wiązka oddziałuje z próbką, która emituje różne sygnały, np. elektrony wtórne czy elektrony Auger. Elektrony te są rejestrowane za pomocą specjalnych detektorów, a następnie przetwarzane na obraz próbki lub widmo promieniowania rentgenowskiego. Dzięki technice SEM jesteśmy w stanie zbadać różne nanocząstki lub strukturę nanorurek węglowych czy grafenu. Dokładniejszy obraz tych obiektów uzyskamy dzięki transmisyjnemu mikroskopowi elektronowemu, który ma większą rozdzielczość niż SEM i możemy badać nawet pojedyncze atomy, ponieważ maksymalna rozdzielczość wynosi 0,05 nanometra, czyli 0,5 angstrema. Poza występowaniem węgla w postaci różnych odmian alotropowych, jest on także składnikiem wszystkich związków organicznych. Występuje w każdym organizmie żywym, ponieważ jest podstawowym budulcem białek, węglowodanów czy tłuszczy. Z uwagi na tak powszechną obecność węgla w wielu związkach chemicznych, jest on czwartym z najczęściej występujących pierwiastków chemicznych we wszechświecie.